Pałacowo. Pałac Łomnica. Niedaleko Jeleniej Góry i blisko pałacu Wojanów, idąc pieszo parkiem dojdziemy do perełki barokowej z XVII wieku pałacu w Łomnicy. Właścicieli było kilku. Rodzina arystokratyczna von Zettich, von Tomagini, kupiec jeleniogórski Christian Menzel, Johann Georgia Flaka Skowar, baron Moritz von Roth, von Küster. Po 1945 roku w pałacu mieściła się tutaj szkoła. Obecnie jest w rękach prywatnych Elisabeth von Küster. Znajdujący się przy pałacu zespół folwarczny pełni obecnie funkcję handlowo-gastronomiczną. Wyroby z lnu, produkty regionalne, piekarnia, restauracja, kuźnia.